Siema, tu Stary Tabacznik. Dzisiaj przybliżę Wam jedną z moich ulubionych tabak, mianowicie Gawith Apricot, która jest jedną z najbardziej dostępnych tabak na polskim rynku, którą styczność miała ogromna rzesza snufferów. Jak sama nazwa wskazuje, apricot, czyli z angielskiego morela, i taki właśnie ma ona smak. Jedni ją wyczuwają momentalnie, inni natomiast tak nie za bardzo, lub dopiero po kilku minutach. Do tego dodano nieco aromatu mentolu. Jest ona wilgotna, ciemnobrązowa, grubo zmielona. Producentem jest niemiecka firma Pöschl, jedna z najbardziej znanych i cenionych marek tabaczanych. Kosztuje ona około pięć do sześciu złotych. Opakowanie to dziesięciogramowe pudełko. Odnośnie wyglądu tabakiery zacytuję tutaj użytkownika Jelcyn. Gustowna czerń, zmodernizowany wygląd i kontrastujący biały, gotycki napis, czyste piękno. Połączenie prostoty wykonania z kunsztownym zdobieniem. Efektu dopełnia złoty napis Apricot i gwiazdki tej samej barwy. Tabakiera wykonana z dobrej jakości plastiku. Ładnie leży w kieszeni za sprawą zaokrąglonych kantów. Ogółem rzecz biorąc porządny wyrób. Teraz plusy i minusy. Niewątpliwym plusem jest ogólna dostępność. Niezłe odświeżenie, a także jej specyficzny i niezapomniany aromat. Minusem jest to, że dla niektórych ma on mdlący smak. Podsumowując, jest to bardzo dobra tabaka. Przez wszystkich znana i ceniona. Obowiązkowa pozycja na waszej liście tabak do spróbowania. Mimo tego, że smak po dłuższym używaniu nudzi się, to niewątpliwie powracam do niej po kilku miesiącach przerwy, aby ponownie skosztować jej aromatu. Bardzo ją polecam każdemu, kto zaczyna swoją przygodę ze światem tabak. Pozdrawiam, Stary Tabacznik.